Siemanko. Dziś nie będzie za dużo gadania. Mam zły dzień. Boli mnie ząb. Więc miłego oglądania. Siemanko. To tyle. A tak na poważnie, to serio boli mnie ząb. A jeszcze jak jadę i chcę coś powiedzieć, to się zastanawiam, czy to ma sens, bo ten wiatr jeszcze mi tak wali w kniapę i w tego zęba i to tak boli. A tak odnośnie kanału, to jest jedna mała, ale znacząca zmiana. Z baneru zniknęła godzina na YouTubie, bo ciężko jest się wyrobić na tą 12. Nawet jak film skończę w nocy, to on się robi, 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 więc przyjmijmy sobie takie coś, że środa, tak jak było, sobota, ale o godzinie takiej, o której się skończy film zapisywać, o takiej będziecie go po prostu mogli zobaczyć. Ale się osrałem, ale mi ten ząb dokucza. Bez kitu jadę, mi tak wieje w dzioba. Jest takie oła! Dobry, Express. Nie, jedno. Chyba że by mnie upchnął. Chyba.
Chyba że chce pan jeszcze odebrać, jeśli jest.
No dobra, to wezmę te dwa. Dziękuję. Tego to chyba nie upchnę. Dobra, jechaliśmy po jedno. Wzięliśmy dwa. Zmieści się. Elegancko. Prawie. Dobra, mamy dwa zlecenia. Pojedziemy najpierw z tym bliżej, co jest. W ogóle to drugie to przez przypadek wziąłem, znaczy nie wziąłem przez przypadek, ale tak na farcie, bo widziałem je, ale mówię, dobra, wezmę. Bo nie wiedziałem, czy mi się zmieści, bo dzisiaj też z plecakiem, ale jakoś upchnąłem. Więc lecimy z podwójnym.
6 minut mamy, a przy te światła wszystkie będzie kolejne 6. I kolejne zlecenie wpadło. Teraz to by się kurde przydała ta torba, a nie plecaczek. No ale ja to zawsze na farcie. Wezmę torbę, to jest jedno, wezmę plecak, to jest 5. Ciekawe, czy to tu, czy tam. Zostało 200 metrów. Ptasi zagajnik, fajna nazwa. Nie tą paczkę wyciągnąłem. Dzwoni to czy nie? Dobry kurier.
Dobrze. Ale co, mam coś zrobić, tak?
Znaczy, no to jest do pani...
A, do mnie, tak, do mnie, do mnie. Myślałam, że coś mam podpisać.
A <laughs> kod będzie?
Proszę?
Kod?
Tak.
Ale potwierdzający tam SMS-em. Aha, no dobra, to jak nie ma, to nie będę przedłużał. Dziękuję, do widzenia. Dobra, jedziemy dalej. O kurwa, nie w tą stronę, jak zwykle. <laughs> Babeczka dobra. Daję jej paczkę, ona, mam coś zrobić? Ja w ogóle się zastanawiam, czy ja powiedziałem, że ja kurier, nie? No teraz lipa w tym ekspresie, bo jak kiedyś wpadały normalnie eski, rozmiary paczek, tak teraz wszystkie jeszcze od tych 2 tygodni czy 3 jak jeżdżę, to ani razu nie widziałem eski. A eski właśnie były takie idealne dla rowerzystów, nie? A teraz idą na łatwiznę i dają wszystkie jako M-ki, a M-ki są idealne dla kurierów, ale z samochodem. I teraz człowieku jadąc po taką M-kę, jak teraz mieliśmy te dwie, co mamy, to są M-ki, nie? To jedziesz w ciemno, albo ci się zmieści, albo ci się nie zmieści. To czy w tą stronę?
Nie, nie w tą stronę. Wow. Ale wąsko było. No i tak w ogóle to się zastanawiam, czy tego Facebooka, Instagrama nie usunąć. Dla mnie to czarna magia. Jakoś nie czuję tam takiego czegoś, żeby siedzieć albo coś udostępniać. Bardziej myślałem nad Discordem albo stroną w postaci forum. No jednak Discord będzie lepszy, bo tam ta forma czatu, nie? To wygodniej, wiadomo. Ale znowu forum wydaje mi się takie, no nie wiem, wygodniejsze, lepsze. Chociaż czy wygodniejsze, to przed chwilą powiedziałem, że Discord wygodniejszy. No ale dla mnie na przykład forum, a dla was pewnie Discord. Ale muszę się zastanowić i na 90% tego Instagrama i Facebooka wywalę. A żebyśmy mieli kontakt, to mówię, albo Discord się zrobi tymczasowo, a później przejdziemy na forum, albo nie robić Discorda i od razu zrobić forum. Nie wiem. Jeszcze się zastanawiam, mamy czas, nie? Piesi mają zielone, a rowerzyści czerwone. Ej, dobra, to ja jadę, jak tu znika zielone. Zaraz tu będzie zielone. Trzeba adresu szukać. Miałem wam tą kamerę poprawić, ale jestem takim leniem, że jeszcze tego nie zrobiłem. Zastanawiam się co do Wolta, nie? Jak ja będę jeździł, bo planuję, to zastanawiam się, czy ja w takiej pozycji na rowerze, takiej pochylonej, to w jakim stanie będą dojeżdżać te rzeczy. Kurwa, wezmę zlecenie i mi się kola na plecach rozleje, nie? No napisałem do Wolta, bo dostałem wiadomość, że mnie wyjebali za aktywność, ale jeszcze nie odpisali. A w końcu nie wiem, czy mnie wyjebali, bo nigdzie tej wiadomości nie mogę znaleźć. Ale droga, wyboje. Ptaszek sobie nóżki moczył w kałuży, a ja mu przeszkodziłem. Ajajaj. 700 metrów mamy. Zobaczymy, czy przejedziemy.
Żaden kleszcz nie został na mnie. Kurde. O, ale będzie numer, jak my tu wjechaliśmy, a nie wyjedziemy teraz. Fajnie tu. Fajnie te domki mi się kojarzą z takimi nadmorskimi alejkami. Ale chciał, nie chciał, wszystko DW. Nie ma mew. Dupa. Blada. Marmolada. Dobra, bo przegiąłem.
Łączę. Proszę czekać.
Dobra.
Dzień dobry.
Dobry, kurier.
Już otwieram, wchodzę.
Rozmowa zakończona.
Dobry, proszę bardzo. Dzięki. Pojadę sobie jeszcze tym parczkiem, bo tam fajnie jest. Dzięki, mordeczki, za 17 subów. Dzięki, że ze mną jesteście. Dobra, ja się z wami żegnam. Wracam do swojej twierdzy. Trzymajcie się i do następnego. I co teraz? Zrzuciłem łańcuch i go naprawiłem, ale jestem gość. Ale kurwa nuda. Gościu se macha. A bo światłami operuje, a skubany. Kurwa, gotować już ryż, to muszę zapierdalać, ty.